Czekam na lato, żeby móc poczuć się jak dziecko. W czasach, gdy coraz rzadziej chce mi się uśmiechać, ale odkładam problemy na bok, bo znajomi po mnie już jadą, chcę po prostu uciec stąd. Widzisz, nie różnię się tak bardzo, yeah. Yeah. Więc jedziemy uciec gdzieś, yeah. Tam, gdzie nikt nie pozna mnie. Dziś mam w chuju szkołę i pracę, swoje zdrowie i poniedziałek. Chcę po prostu znów poczuć plażę. Chcę jak kiedyś leżeć nad ranem i pić z tobą i z nimi. Jestem spalony jak nikt i pijany jak nigdy. Ty jesteś piękna jak Riri, znaczy się Riri jak ty. Ucieknij ze mną przed nimi, dopóki nie widzi nikt.
Leżeć na plaży i pić z tobą i z nimi. Jestem spalony jak nikt i pijany jak nigdy. Ty jesteś piękna jak Riri, znaczy się Riri jak ty. Ucieknij ze mną przed nimi, dopóki nie widzi nikt.
Spędziłem 3 lata w klasie C, dalej lata w klasie C, tylko tym razem w AMG. I tak przykładem stałem się, mimo że wcale nie chciałem nim być, bo w moich planach ja nie miałem nic. Jedynie plaża, picie do rana, piękne kobiety, marihuana i
Kiedy widzę w twoich oczach płomień, wszystko wokół rozpalone, znów jesteśmy poza domem, wtedy
kiedy kiedy czuję, że znów wszystko mogę i nie wiem. Nie chcę, żeby to był koniec. Póki butelka na stole, yeah. Nigdy sam przy sobie bliskich mam. Będziemy chlać do rana, chlać do rana. Proszę wszyscy wstać, bo to ostatni raz i mnie pochłonie plaża.
Wypierdalam.
Raz, dwa, trzy. Chcę jak kiedyś leżeć nad ranem i pić z tobą i z nimi. Jestem spalony jak nikt i pijany jak nigdy. Ty jesteś piękna jak Riri, znaczy się Riri jak ty. Ucieknij ze mną przed nimi, dopóki nie widzi nikt.
Leżeć na plaży i pić z tobą i z nimi. Jestem spalony jak nikt i pijany jak nigdy. Ty jesteś piękna jak Riri, znaczy się Riri jak ty. Ucieknij ze mną przed nimi, dopóki nie widzi nikt.
Ile kurew na tej drodze chciało skreślić. Ja jedyne, co przekreślę, no to check please. Kiedy myślę o tym, to łapie mnie bad trip. Żeby z niego wyjść, nie pomaga moja bad bitch. Bestie, bad bitch, suka Obama. Ej, wybrałem kota w worku, a to była Doja Cat. Ej, teraz w worku po nim to trzymamy tylko hajs. No bo w życiu chodzi o to, żeby wszystko było nice. Wszystko oversize, jej dupa plus size. Twoją twarz dziś podkreśla mój eyes. Proszę, daj mi jeszcze chwilę, bo ten rap to w jedną stronę bilet. Daj mi chwilę. Po premierze płyty polecimy do Toronto. Ona leczy uśmiech, jakby była ortodontką. Już nie gubię zębów, a nagrody mam pod kołdrą. Jutro party London, Po premierze płyty polecimy do Toronto. Ona leczy uśmiech, jakby była ortodontką. Już nie gubię zębów, a nagrody mam pod kołdrą. Party London.
Czytać książki w Porto, jeść sushi w Tokio, z pełną torbą przez aleję piątą.